Szczęść Boże!
Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry wieczór, albo jakkolwiek jest ciemno, ale jeszcze nie jest aż tak późno.
<laughs> Nie jest późno, ale może być dobry wieczór, dobre popołudnie i dzień dobry i co byśmy sobie nie życzyli, po prostu jest taki okres przedświąteczny, że wszystko nam wolno i...
Albo i szybko. A szybko się na pewno robi ciemno.
Tak, właśnie to jest problem. Słuchajcie, dzisiaj się spotykamy oczywiście Międzypokoleniówka, tak jak widać, i będziemy sobie rozmawiać o ozdobach świątecznych, o tym, co żeśmy przeżyły.
O ozdobach świątecznych. Ły.
<laughs>
Co wspominamy z dzieciństwa i z późniejszych czasów, co jest dzisiaj i liczymy, że Wy też nam tutaj coś podpowiecie.
Tak. Tak, może zaczniemy od wspomnień, tak? Bo Ty miałaś się zapytać mnie, jak tam było kiedyś, ale...
Jak tam było kiedyś?
<laughs>
Czy były takie śliczne bombki, jakie mam w uszach?
No masz bardzo ładne bombki, nie, ładniejsze były.
Wiem, że było ładniejsze.
Ale nie było wyboru, tak? Ozdoby świąteczne za moich czasów były bardzo skromne.
Ale były ładne, wiesz co? Znaczy one...
Tak.
A, chociaż ja mogę mówić o swoich czasach, ty powiedz o swoich, bo ja już pamiętam te zdobione bombki, że nie były dostępne, ale były bardzo ładne.
No, to znaczy ja pamiętam bombki, one nie było, bo nie było dużo rodzajów, było 2-3 rodzaje bombek, nie wiem, ja tak pamiętam z mojego domu, to były bombki szklane, ręcznie robione, tu miały takie, niektóre miały takie dzióbeczki i tam było takie oczko, dla mnie to było taka inspiracja do zaglądania, bo myślałam, że zobaczę tam jeszcze coś w tych bombeczkach. I co jeszcze? I słuchajcie, nie było jakichś takich ozdób, nie było łańcuchów, nie było tych śliczności, które teraz są, ale jakoś... Ale było dużo serca, tak? Choinka była ozdobiona, słuchajcie, z niby śnieg, to była wata. Biała wata, tak, białą watą żeśmy ozdabiały z babcią.
Wata? Tak?
Nie było lampek, były świeczki na takich klipsach mocowane. Oczywiście, tak.
Świeczki ogniem płonące.
No i oczywiście żywa choinka, tak?
To tak jak w tym kawale. Tak? To mamusia?
Nie było sztucznych choinek.
To tak jak w tym kawale.
<laughs>
Znacie ten kawał, przychodzi Jasio do mamy i mówi: mamo, choinka się pali. Jasiu, nie mówi się pali się, tylko świeci się. Poszedł, wraca, mówi: mamo, choinka się pali. Jasiu, nie pali się, tylko świeci. Za chwilę Jasio przychodzi: mamo, firanka się świeci. <laughs>
A to ja takie coś przeżyłam właśnie, tak, u babci, bo no, widzicie, zaplątałam się. Na choince już się paliły świeczki i coś tam robiłyśmy i babcia tak co chwileczkę mówi, Haneczka, zajrzyj tam i zajrzyj tam, bo nie zostawiało się choinki ze świeczkami, tak?
Nie, to niebezpieczne było.
I w pewnym momencie faktycznie się zapaliła. Stała blisko szafy, pamiętam, i jeszcze odbicie w tych lustrach tego płonącego, ale nie skończyło się to tragicznie, bo szybciutko była reakcja dziadzi i to Ale...
Bo to żywa choinka była i żywy ogień. A mój tatuś zapalił na sztuczne ognie, na sztucznej choince i też spłonęła była.
<laughs> Ale myślę, że ona spłonęła całkiem, bo ja przyszłam z dyżuru, a tu taka pustka, tak się napracowałam przedwcześniej, a przychodzę w pokoju.
Gdzie tatuś zrobi dziecku radość, sztuczne ognie, prawda, że sztuczna choinka i sztuczne ognie, no to...
Tak. A Patrycja mówi, mamuś, jak to biegł z tą choinką przez pokój i tam gdzieś pobiegł, ona się tak płonęła. Ja patrzę, tak w dywanie dziura, w tym w fotelu dziura. Myślę, no na pewno pięknie płonęła. Firanek nie było, słuchajcie. No po prostu przyszłam tak. Taki stan zastałam. Ale jeszcze wracając właśnie do takich wspomnień ozdoby, tak choinkowych czy świątecznych, to pamiętam, że my robiłyśmy łańcuchy z papierków po cukierkach.
Mhm. Czy świątecznych.
One były, nie, one były takie kolorowe, ja nie pamiętam.
Posreberko? Nie, to jest ponoć się posreberko nazywa
To były takie specjalne cukiereczki i zbierałyśmy papierki, znaczy zbierałyśmy, dzieci zbierały, każdy z nas zbierał w szkole i w szkole nas pani uczyła.
No i co, sklejaliście z tych papierków, czy co?
Nie, one się tak fajnie składały i później przeplatało się jedno w drugie, jedno w drugie i to taki wąż powstawał tak naprawdę.
Mhm. A coś mi się kojarzy. Takie jakby, jak origami to się tak rozciągało później.
No tak, to znaczy one się nie rozciągały, tylko tak się składało właśnie jak origami, tak.
Chyba to tak się składało. Mhm.
No to były takie jedne łańcuchy, tak, no i ta wata, która była obowiązkowa jako śnieg.
No bo nie było, słuchajcie, wtedy w sklepach tych takich kolorowych.
I jeszcze coś było. Były włosy anielskie.
No, ale to ich się kupowało, co nie?
Tak, były włosy anielskie, tak się je rozczepywało, no ale był taki moment, że nie było.
Mhm. To chyba jest do tej pory.
I wkładało się na choineczkę, się tak rozkładało.
Mhm.
Ja pamiętam, że nawet sobie przymierzałam na głowę, myślałam, że tak, <laughs> że po prostu tak...
Perukę. Mhm. Że urosną włosy anielskie.
To znaczy ja miałam bardzo ładne włosy, ja miałam długie włosy, ale czarne, tak, no po prostu.
No to tak, to pasemka od razu jako włosy anielskie. Nie, to ja pamiętam, że to z papieru robiliśmy w szkole i to nawet były konkursy na najdłuższe łańcuchy.
No tak.
Takie, że się cięło paski papieru kolorowego i tak jak normalnie łańcuch, tak prawda, zazębiało się jeden pasek w drugi, zaklejało się, takie długie łańcuchy powstawały.
A to były takie zeszyty, wycinanki się to nazywało.
Nie, to papier kolorowy za moich czasów się nazywało po prostu.
A u mnie się nazywa wycinanki.
No mogło być i wycinanki.
I to był kolorowy, kolorowy zeszyt z kolorowymi kartkami, którymi się właśnie cięło takie bzi, bzi, bzi paseczki.
Kartkami. Mhm. Mhm. No, na przykład tak.
Tak, ale to u mnie się nazywa.
Czy też gwiazdeczki, czy też różne inne rzeczy później na kartonikach się robiło.
No, zgadza się.
Mm. Ja nawet ostatnio dostałam od moich młodych sąsiadek rok temu pod drzwiami znalazłam takie zrobione śliczne papierowe aniołki, jakieś serduszka powycinane też z materiału jakiegoś poprzyklejane na kartoniki. Śliczne rzeczy. W tym roku też już ubrałam choinkę.
No fajne masz te sąsiadki.
Fajne, no.
Sympatyczne dziewuszki, takie naprawdę.
Wiem.
I zawsze ci zrobią jakąś tam niespodziankę.
Tak.
Tak, to prawda.
No, także fajnie. No teraz jest, słuchajcie, ten czas kiedyś tego przygotowania do świąt był zupełnie inny. To było tuż przed świętami, tak? Ja pamiętam, że wszystko, co się składało, to gdzieś tam babcia chowała i to było tuż przed tą Wigilią, tak? No, zrobione. To była dla mnie niespodzianka.
To co, nie ubierałaś choinki?
Nie, nie ubierałam choinki.
A.
Choinka była dla mnie niespodzianką. Tak kładłam się spać, rano wstawałam, patrzę się, jest choinka. A później to był dzień przed Wigilią. Wcześniej nie ubierano choinki.
No to nie, to ja już dawno mam ubraną.
<laughs>
Jeszcze będę do 2 lutego trzymać, bo ja tak lubię choinkę mieć ubraną.
Ja też lubię, ale wtedy ja się nie mogłam doczekać choinki, ale oni mi tak, to jeszcze nie teraz, jeszcze. I faktycznie ubierało się choinkę dzień przed Wigilią.
A cukierki były.
Nie, u mnie cukierków nie było.
Nie były i się zżerało cukierki, a papierki zostawiało.
Były... <laughs> Nie, były tylko takie pierniczki w kształcie gwiazdeczek udekorowane białym lukrem.
Ładnie się układało. I to ja w tamtym tygodniu taką jedną zjadłam, bo byłam w parafii u Paulinów w Świdnicy i w zakrystii przyniósł taki mały chłopczyk, przyniósł takie pierniczki. I nie dotrwały do choinki. Niam, niam.
A co, wszystkie zjadłaś?
Nie no, jednego dostałam, no to ty myślisz, że ja dziecku wszystkie zabrałam.
A, myślałam, że się...
Poczęstowało dziecko, no to mama uprzedzała, że są bardzo twarde, że zęby można jeszcze połamać, ale z ojcem Rafałem, którego pozdrawiamy, nie byliśmy w stanie się oprzeć.
<laughs> Aha.
Zjedliśmy oboje.
Były takie ładne i takie dobre.
I takie ładne i takie dobre.
No ale jeszcze wracając właśnie, bo to mamy o tych dekoracjach wszystkich. Teraz jest mnóstwo tych dekoracji. Człowiek nie ma pieniędzy na to, żeby kupić je wszystkie i gdzie umieścić i gdzie, tak?
I oczopląsu można dostać.
No jakieś tam lampeczki sobie kupię.
Oj, Haneczko, ty mówisz, że ja zrobiłam tak, bo mi się marzyło. Bo mamusia miała w swoim czasie taką fazinkę, wiecie? To zachwycone tam towarzystwo było zachodem. No i tutaj zamiast kolorowej choineczki to dzisiaj w tym roku czerwona choineczka, w tym roku srebrna choineczka, w tym roku niebieska choineczka. I tak mi się marzyło, że ja tak chcę taki eklektyzm na tej choince, wszystko co się da. I mówię, jak będę miała swoje, to będę miała swoją choinkę i kupię wszystko co się da. I rzeczywiście weszłam wtedy do sklepu, kupiłam choinkę największą jaka była i kupiłam wszystkie bombki jakie były. Wszystkie rodzaje, żeby wrzucić wszystko na choinkę.
Ale to tak mówisz. Ale to zawsze była kolorowa choinka.
Mhm.
Później była taka jednokolorowa, bo ja z kolei mi się bardzo podobało, tak?
No to tak kilka lat były, to... A mi się nie podobają te jednokolorowe, nigdy mi się nie podobały.
No, a mi się podobają. A mi się podobają. Lubię taką srebrną, czerwoną, niebieską. Po prostu, tak. <laughs> No taką właśnie, mogę Ci pociągnąć?
Nie, bo mi uszy urwiesz.
Ale to skąd ty masz takie bombki do uchu?
Nie będę mówiła, bo nie mogę zrobić reklamy.
Aha, do uchu.
Ale tanie były.
<laughs> Mhm.
Bardzo tanie, kosztowało 5 zł.
No, widzisz.
No, także na to można sobie pozwolić, żeby tak przyszaleć takim wariactwem nawet na tę Wigilię, czy gdzieś tam święta, tak.
Tak. Bardzo fajne. Ale ładnie ci.
A Kasia Kasprzyk kupiła inne.
<laughs> Kasia!
Kasia, pozdrawiamy.
<laughs>
Możesz nam wysłać zdjęcia, jakie kupiłaś, bo ona kupiła sobie czapeczki.
Czerwone.
Czapeczki?
Tak.
Takie mikołajowe?
Tak.
Mhm.
Tego krasnala Mikołaja oczywiście, bo nie było, przecież nikt mitry nie będzie, prawda, wieszał na kolczykach, ale tego krasnala Mikołaja, to wiecie, skąd się wziął krasnal Mikołaja, Mikołaj Krasnal, prawda?
No, rozumiem. No, rozumiem.
To jest reklama przedwojenna Coca-Coli.
Tak, a jeszcze na przykład tu są takie mamy świeczki zapachowe.
Już muszę serduszko zrzuciłaś z Dobroszyc.
No bo tak patrzę,
Pozdrawiamy Dobroszyce też i serduszko śliczne, które dostałyśmy.
że kiedyś nie było takich świeczek.
My tutaj mamy więcej prezentów, wiecie, dlatego tak mamy postawione.
Tak, to też są prezenty. Tak, to jest prezent.
I to z papieru, słuchajcie, siostry z Wielunia Bernardynki pozdrawiamy.
To siostry robiły zakonne. Tak.
Zresztą szopeczka też od nich.
Szopeczka. Przypomniała mi się szopeczka.
Szopeczka. Wiesz, bo to kto to Adnan tak mówił.
Tak.
Adnanowi żeś tak tłumaczył. Adnan niestety nie mówi po polsku. Jest nasz bardzo dobry kolega z Betlejem, ale <laughs> mama mu tłumaczyła właśnie, że mała szopka to jest szopeczka.
Tak, i on bardzo się cieszył i tak mówił, szopeczka. Następnym razem jak mnie zobaczył, to od razu wiedział, że ja szopeczkę <laughs> chciałam.
Że mama od szopeczki, tak.
Tak, przesympatyczny człowiek. Ale słuchajcie, kiedyś nie było na przykład takich dekoracji, które mi się teraz podobają. Na przykład mi się podobają, jak są na Wigilii dekoracje na stole, na talerzach i tu właśnie...
A ja wolę potrawy na talerzach.
Co? Ale przed!
<laughs>
Ale przed! Ja tak podpatrzyłam i słuchajcie, zaczęłam się <laughs> uczyć.
No.
Tak sobie wymyślałam, że w tym roku na moich talerzach przed kolacją wigilijną będą takie, jak one się nazywają?
Serwetki.
No serwetki, ale <laughs> serwetek zrobiona.
Gwiazdeczki.
Gwiazda betlejemska taka.
Bardzo ładna gwiazda.
Ładna?
A da się nią jeszcze buzię wytrzeć?
No pewnie, bo to się ją jednym ruchem tak bzity rozkłada.
A, widzicie, rozkłada. No bardzo ładna.
No i tak zaczęłam się uczyć.
Nie, naprawdę bardzo ładnie będzie wyglądało.
No co? No tam bardzo ładnie. No to tak się układa.
Bardzo ładnie.
Tak, bo to jednym pociągnięciem można wytrzeć sobie usta.
Bardzo ładnie. Mhm. Mhm.
No i taką choineczkę zrobiłam. Podoba Ci się?
A choineczka.
No proszę zobaczyć, że to jest choineczka.
Nie no, choineczka! Bardzo, bardzo ładna choineczka. Uważaj, żeby nie spłonęła świeczki. <laughs> Bo nie dotrwa do Wigilii.
Proszę Cię, proszę Cię. No i takie sobie tutaj różne śmieszne rzeczy podkopałam.
No i widzicie, i teraz są na przykład takie lampeczki, nie ma problemu z kupieniem. No był taki czas, gdzie tego nie było w ogóle, a później jak się pojawiło, to gdzieś tam było na stadionie dziesięciolecia do kupienia, tylko niekoniecznie w normalnych sklepach i to się tak rozkręciło, drogie.
Tak. I to było drogie, a teraz za 5 zł można kupić, można sobie ustroić w ogóle cały świat tym.
No i też są teraz te ozdoby na zewnątrz, które można wystawiać, które no, za moich czasów można było oglądać tylko i wyłącznie w amerykańskich filmach.
Tak.
I to mówię, młodzieży może sobie Kevin sam w domu <laughs> chociażby, czy na innych amerykańskich, że takie rzeczy w ogóle są, czy no brytyjskich.
Kevin sam w domu?
No u nas nie było.
Ale ludzie mają pomysły, jak przepięknie są dekorowane. Ja nie pamiętam i zapisałam sobie, bo jest taka wioska, gdzieś tu niedaleko, 40 kilometrów stąd, że pan Po prostu ludzie przyjeżdżają, oglądają.
Mhm.
Tam jest niesamowita ilość świateł i w ogóle. Ale tak ogólnie to jest u nas taka dzielnica nazywana polskim Manhattanem, gdzie mieszkańcy dekorują sobie tą dzielnicę różnymi tam reniferkami, oczywiście ze światełek. I ona dla mnie tak bardzo fajnie działa. Jak mam handrę, to czasami wsiadam w ten samochód i jadę w tamtą stronę i tak się uspokajam. Teraz już troszkę mniej, ale miałam takie momenty, że łzy mi leciały same. <laughs>
No i widzisz, malutka, jakby wszyscy robili to, co trzeba, czyli najpierw przyozdabiali swoje serca na święta, a dopiero później ozdabiali domy, to może mniej osób by tę handrę miało, co?
No może myślę, że tak, myślę, że tak.
Świąteczną.
Ale zawsze mi się wydawało, że jak jest na zewnątrz tyle świateł, to i w sercu jest dużo świateł. Ale jak poznawałam ludzi, to nie do końca, tak? Bo ja czasami mówiłam, jak ci zazdroszczę, że ty masz taki dom, taki oświetlony.
Ty domu zazdrościłaś komu kiedyś?
Nie, nie domu, tylko oświetlony. Nie domu, tylko że tak ładnie oświetlony, nie, że jest oświetlony ten dom.
Bo tak bo ja jestem leniwiec, ja bym nie chciała w domu mieszkać, bo to trzeba samemu palić.
<laughs> Ale nie, no mówię, że tak ładnie oświetlony.
W piecu trzeba palić, czy tam zadbać o ogrzewanie.
A ktoś mi powiedział, a ja ci zazdroszczę tylko, że jesteś taka spokojna i pewnie masz w sercu coś innego, bo gdybyś nie miała, to byś tu się nie znalazła.
Ciekawe, <laughs> ciekawe. Czy my jeszcze zapomniałyśmy o jakichś ozdobach? Bo tak mówiłyśmy o słodyczach, z papierków, ze sreberek tych ze słodyczy.
Nie pamiętam. Tak. Tak.
No, co jeszcze mamy? No plastik to wiadomo i tym podobne.
O świeczkach, no.
A może Wy coś pamiętacie z dzieciństwa, czy za czymś tęsknicie, jeżeli chodzi o ozdoby świąteczne? Bo pamiętajcie oczywiście, w chrześcijańskich domach jemioła nie jest ozdobą, jest to bałwochwalstwo, tego nie używamy. Ja nie potrzebuję mieć niczego, jakiegoś takiego dziwactwa w domu, po to, żebym mogła kogoś pocałować, czy komuś dobrze życzyć. Tak, po prostu kochajmy się. Czy coś jeszcze? Mała?
Nie wiem, nie pamiętam już po prostu.
A, szpic, a gwiazda?
Szpic.
Gwiazda.
Szpic.
Stały.
Całe życie, jak byłam dzieckiem, tylko szpic. Ciągle był chowany, żeby nie zapomnieć, gdzie jest. I każdego <laughs> roku się szukało albo kupowało nowy.
Ja mam gwiazdę.
O.
U mnie jest gwiazda.
No, to dobrze.
No.
A u mnie szpic.
Mhm. A najważniejsza ozdoba? Jaka jest najważniejsza ozdoba?
Miłość w sercu.
Ozdobione serce łaską, stanem łaski uświęcającej.
Tak. Niekoniecznie tylko takie czerwone.
Niekoniecznie takie czerwone, tylko serduszko, tylko właśnie czyste serduszko. Pamiętajmy, przypominamy Wam, życząc Wam pogodnych i błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Nie białych świąt, jakby co po niektórzy chcieli, a świąt Bożego Narodzenia. Życzymy Wam, żebyście wszyscy i my też, żebyśmy pamiętali, czyje urodziny obchodzimy. Że to są urodziny, co to za święto?
Co to za święto jest w ogóle?
Są to urodziny Pana Jezusa. W tym roku będą 2021, tak patrząc po kalendarzu. Jego urodziny obchodzimy i warto, żeby przed tym, jak usiądziemy do stołu wigilijnego, przeczytać sobie fragment Ewangelii Świętego Łukasza, w którym jest opisane, jak to wyglądało, i zadać sobie w sercu pytanie, czy ja w to wierzę? Czy może mój udział w tej imprezie jest kompletnie bez sensu? To tak warto się zastanowić i w tę cnotę przyoblec swoje serducho, jako tak przyozdobić, tak jak już mówimy o ozdobach świątecznych, bo myślę, że najważniejszą ozdobą świąteczną jest to, żeby ozdobić swoje serce, oczyścić je. Ja wiem, że jest fantastycznie, że trzeba zrobić porządki w domu, ale pierwsze porządki, porządki w sercu. Bo co z tego?
Porządki w domu. Dobrze ktoś kiedyś powiedział, przecież to nie sanepid.
No. Tak. Pan Jezus to nie sanepid. Byleby się nie okazało, że On przychodzi na swoje urodziny, a ktoś mu powie, ale dla ciebie tu miejsca nie ma, bo ty gościu nie istniejesz. My sobie imprezę robimy twoją urodzinową, ciebie nie ma.
A ja myślę, że wiele osób nawet nie rozumie.
Dlatego uczulamy na to i prosimy, żeby pamiętać o jubilacie, obchodząc jego urodziny i dając sobie prezenty z okazji jego urodzin.
Cieszmy się wszyscy razem.
Tak, cieszmy się wszyscy razem wraz z jubilatem i tego najpiękniejszego przystrojenia serca Wam życzymy. Bo jeżeli, ja chyba to muszę powiedzieć, Haneczko, jeżeli będzie gnój w sercu, to te ozdoby na zewnątrz to będzie trochę tak jakby perfumami popsikać siebie, a nie umyć się od miesiąca.
No, nie utrzymają się.
Smród będzie daleko leciał.
Nie utrzymają się.
Więc tak, więc najpierw sprzątamy serce, a dopiero później przyozdabiamy wszystko, co na zewnątrz. Najpierw serce, później to, co na zewnątrz.
No bo na takim miękkim, to co to się utrzyma? Żadna ozdoba.
<laughs> No, że mamusia już wyobraźnia mi się ruszyła.
<laughs> Po prostu. No tak, tak.
Także życzymy Wam prawdziwie błogosławionych tych świąt Bożego Narodzenia. Bożego Narodzenia, nie białych świąt.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego i obyście właśnie zasiedli w pokoju, tego pokoju w sercu Wam życzymy.
Dużo miłości.
Tak. Pa, z Panem Bogiem.